Cześć, z tej strony Krzysiek i witam was wszystkich bardzo serdecznie już w piątym poradniku do gry Tibia. W tym odcinku zdradzę wam wszystkie sekrety dotyczące tasków, powiem, które są najbardziej opłacalne i co dają rangi u Grizzly Adamsa. Zacznijmy od kombinacji tasków od szóstego do czterdziestego dziewiątego poziomu. Jak zapewne wiecie, można wziąć trzy taski jednocześnie, dlatego robimy jak najlepsze kombinacje dla nas. Zacznijmy od tej zimowej, czyli borsuki i mamuty. Mamut jest potworem głównie pod hajs i to nie byle jaki hajs, bo naprawdę z jednego mamuta dość często lecą przedmioty wartości sto do stu pięćdziesięciu G P, jakiego skóra na przykład. A jeszcze mamy dodatkowo jakieś przedmioty o wartości dwa tysiące na przykład, a więc naprawdę można się na tym ostro wzbogacić, niestety z expem jest nieco gorzej. Co prawda mamut bije dość mocno, ale tylko z bliska. A więc Knight będzie musiał tutaj niestety trochę poczekać, a niższe profesje mogą zaczynać od no nawet piętnastego levela. Właściwie jeśli mamy Stealth Ringa, no to wiadomo, wszystko, od wszystkiego się ocalimy. E, ta kombinacja daje nam na pewno punkty, bo borsuki zabijamy przy okazji po prostu na strzała. Później wam powiem, po co nam będą te punkty. No i jeszcze dla bossa mamutów, który może dać nam nawet do trzech C C. Drugą kombinacją już na nieco wyższe levele, myślę taki czterdziesty, to są gargulce i kamienne golemy. Myślę, że to jest nieco mniej opłacalna kombinacja, ponieważ trzeba odblokować nam jakąś kopalnię na farminę, a więc no ciężko będzie. Poza tym nie mają bossa. Jest to średnia kombinacja, no ale wiadomo, dostaniemy jakieś tam punkty, a same w sobie te potwory dają nie najgorszego expa, no i wiadomo, hajsik. Trzecią kombinacją są termity i gnar, gnar houndy. Termity same w sobie dają też piękną kasę, no i akurat tutaj też dają bardzo dobrego expa, a więc jest to kombinacja bardziej pod exp. Gnarhoundy zabijamy tylko przy okazji, gdy je spotykamy, nie jest to do expienia w ogóle. Nie ma tutaj bossa, po prostu zabijamy to dla punktów, expa i pieniążków. Yy, następną kombinacją są tarantule, tarantule i karnipsile. Jest to też już na nieco wyższy level, yy, bo karnipsile właściwie są dość mocne, paraliżują i robią nam naprawdę porządne obrażenia. No ale mm, to i to ma bossa. A to jest ważne, ponieważ te bossy, co prawda Karnipsili jest no coś dziwny, ponieważ zazwyczaj daje nam jakiś szajsik, a jest dość mocny, wiadomo, a potwór sam sobie nie daje nam pieniążków, a więc to taka kombinacja, gdy liczymy na farta. Natomiast tarantule mają bardzo opłacalnego bossa, ym, który daje nam jeden C C, dwa C C, poza tym mają dobrego expa, no i same w sobie też dają hajsik. Na pewno dobrze ma tam jakiś sorcer, co on by sobie z ognia bił. No i wiadomo, jakiś paladyn.
Ym, no jeszcze je-, takie oddzielne, już bez kombinacji, to są krokodyle, które są chyba najłatwiejszym taskiem. No bo wiadomo, krokodyl co nam zrobi. Ma bossa, który może dać nam, jeśli nie mylę, Knight Armora, ale zazwyczaj nam nie da. A więc po prostu sobie expimy, trochę, trochę expa, wiadomo, trochę hajsu. Jeśli chodzimy na Port Hope, to tam są jeszcze żółwie. Wiadomo, żółw też daje dużo pieniążków. Ym, no i właśnie jest też task na Thornback Tortoisy, czyli te większe żółwie. Też nie mają bossa, no ale chyba już nie muszę mówić, do czego służą żółwie. A ostatnią, yy, ostatnim taskiem są małpy, które też dają pieniążki. Jest ich naprawdę wiele, na pewno sobie coś znajdziemy, nawet tam będzie boter. Yy, no i też niestety nie mają bossa. A teraz powiem wam, podsumuję, które wszystkie dają bossa i achievementa, jeśli komuś na tym zależy. Krokodyle, tarantule, karnifile, mamuty. Wystarczy zrobić raz, jeśli wam zależy na achievemencie. No a wiadomo, każdego taska można powtarzać trzy razy. Myślę, że to są bardzo dobre taski właśnie, bo zazwyczaj te z bossem są najlepsze. No a teraz przejdziemy od pięćdziesiątego do siedemdziesiątego dziewiątego levela. Dobra, bossa i achievement dają lowe golemy, Crystal Spidery, Ancient Scaraby, Mutated Raty i Bone Beasty. Pierwszą kombinacją jest taka Jalacharowa, Mutated Tigery i Raty, które występują czasem razem, czasem oddzielnie, zależy gdzie expimy. Mutated Rat ma bossa, który daje nawet sporo hajsu, ze dwa C C może nam sypnąć, a Mutated Tigery ogólnie genialne, piękny exp, piękny hajs, no ale coś za coś bossa nie ma. E, następna kombinacja to lodowe golemy i Crystal Spidery. Wiadomo, Crystal Spider bardziej na sorka, bijemy go z energii więcej, no lodowe golemy, ale wiadomo, każdy może tam ruszyć. Chociaż druid miałby właściwie trochę lipę, bo ani z lodu, ani z ziemi tego nie trzaśnie. Przy okazji można jeszcze wywierny, ale to naprawdę tylko na Swangrot występują pojedyncze. To może jakbyśmy to zrobili trzy razy, to jakoś dobijemy te wywierny. No ale będzie ciężko. Ogólnie wszystkie taski, wręcz każda profesja sobie radzi z nimi. Chociaż występują właśnie takie właśnie czasem wyróżnienia, że na przykład druid ma tu ciężej. Dobra, następna kombinacja hajsik i exp, niestety bez bossa, Wailing Widow i Lancer Beetle. Są to te żuczki i pająki na Zao. Wiadomo, taki żuczek to zabijamy i mamy na czysto, uznajmy sto G P nam wyskakuje. Jakieś tam jeszcze pierdółki nam daje i ten Wailing Widow też. Wailing Widow będziemy zabijać na pewno znacznie wolniej, bo to jest w końcu twardsze i tak dalej, mniej tego występuje, a więc trzeba będzie zrobić co najmniej dwa razy Lancer Beetle, jeden raz Wailing Widow. Ogólnie te potwory są nawet niezłe bez taska, powiem wam, chociaż bardziej te Lancer Beetle. No i jeszcze... nie, tu już nie będzie kombinacji, sorry. To jest, będą znowu trzy oddzielne taski bez kombinacji. Quada Stołty, no średnie, bo wiadomo, to w końcu stołty.
I bossa nie mają. Killer Caiman, Killer Caiman też nie ma bossa, ale piękny hajs, piękny exp, ale zazwyczaj niestety zajęte. Jeśli macie wolne na waszym serwerze te ekspowisko jakimś cudem, no to spoko, sobie można poradzić. No i Bone Beasty, które występują właśnie na Bone Beast Island, które mają też bossa. No i wiadomo, można jeszcze używać na nich Obsidian Knife'a, żeby się dorobić. Jest exp, z hajsem trochę gorzej, ale jest i hajs, szczególnie gdy zabijemy bossa. Myślę, że będę kończył już tą kwestię, tylko jeszcze powiem wam, co dają te e, rangi i sekrety, właśnie wam zdradzę. E, temat tasków będę kontynuował w dalszych poradnikach, bo naprawdę tego sporo jest. Ja tutaj wziąłem się tylko za Grizzly Adamsa, bo on ma najwięcej nam dodania. No i bierzemy się za rangi. Pierwsza, Huntsman, dziesięć punktów wystarczy. E, możemy po prostu sprzedawać jakieś już takie podstawowe przedmioty e, z potworków, jakieś e, głowy cyklopa możemy na przykład sprzedać, ale naprawdę nic specjalnego nam ta ranga nie daje. E, e, Ranger dwadzieścia punktów, to już możemy pływać na hor, gdy chcemy chodzić lizardy, możemy na manutę, no i możemy kupić procę, która pomoże nam oswoić niedźwiadka. I teraz wam powiem ten sekret. Yy, gdy do pięćdziesiątego, do pięćdziesiątego levela, tak, wbijemy dwadzieścia punktów, najlepiej jak najszybciej, to yy, będziemy mieli bossa do wyboru. Nieważne co zabijemy, możemy zabić borsuki, które nie mają bossa. Po prostu borsuki zabijemy, nie mają bossa, zabijamy bossa mamutów, uznajmy, zabijamy, nie wiem, bossa tarantul, co tam chcecie. Dowolnie ja z tego korzystałem, nie wiem ile razy mi się to udało, bo wiadomo, gdy już bijemy ten pięćdziesiąty, no to się nie da. Yy, tak można to kontynuować, później trzeba będzie mieć przed osiemdziesiątym czterdzieści punktów, później wydaje mi się, że tak ciągle razy dwa, osiemdziesiąt i tak dalej. Później to będzie naprawdę ciężkie, ale jeśli ktoś ma jeszcze szansę ten pierwszy raz, tak przed czterdziestym dziewiątym to wykonać, no to naprawdę polecam, ja się sporo na tym wzbogaciłem. I jeszcze najlepsza rzecz, zachowajcie sobie te taski na potem. Weźcie sobie na przykład borsuki, wbijcie pięćdziesiąty level i zakończcie taska. Wtedy będziecie mogli zabić jeszcze lepszego bossa. Będziecie mogli zabić na przykład bossa Crystal Spiderów. Nie wiem, bossa... czego tam jeszcze było? Bonebistów. Cokolwiek. A więc to też naprawdę polecam się, na tym wzbogaciłem ostro. Bierzemy się dalej za rangi. Big Game Hunter, ja jeszcze tego nie mam, mam trzydzieści cztery, a trzeba mieć czterdzieści punktów. Można sprzedać ogólnie więcej, wiadomo, tych przedmiotów, jakichś pierdółek dla tego Grizzly Adamsa.
No i mm, no i to tak. Później jest Trophy Hunter, siedemdziesiąt punktów, tu już naprawdę ciekawie się robi, bo są specjalne bossy, czyli Demondras i Tikwanda Revenge. Trzeba na Tikwanda Revenge osiemdziesiąty level, na Demondrasa setny. Te bossy, no nie ukrywajmy, dają naprawdę piękne pieniążki, no bo w końcu trzeba nabić tyle punktów, żeby je zabić, no ale nie musimy już nic robić poza tym zdobycie tymi punktów i levela. Ostatnia ranga Elite Hunter, sto punktów. Ym, możemy już, zdobywamy jakby boss pointy i po prostu zabijamy dowolnego bossa, jakiego nam się chce. Poza tym, gdy wbijemy tą rangę, możemy zabić każdego bossa raz. Wiadomo, nie każdemu się opłaca iść na jakiegoś bossa krokodyli, który już ma sto punktów, który pewnie ma z dwusetny level, ale może sobie zabić już te lepsze bossy, wiadomo. No, i tak będę mniej więcej kończył tą kwestię. Mam nadzieję, że nie wyszło mi za długo. No i myślę, że właśnie w następnym poradniku powiem wam o tych taskach już poza Grizzly Adamsem. To będzie na tyle. Jeśli się przydałem, możecie zostawić łapkę w górę, albo jeśli się podobało. No i jakiś ciekawy komentarz. Byłbym wdzięczny. Trzymajcie się, cześć!